Hey Crash, this is Croatia. People play hard here. Keep pushing that speed as much as you can and keep it on the road.
Mira is in the house.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w DiRT 2.
This track is really cool.
Dzisiaj mamy pojedynek z Davem Mirrą, z którym właśnie się będziemy na samym początku pojedynkować. A chociaż nie wiem, jak to inaczej można powiedzieć, no, niż pojedynek. Jeju! Co to było? Ha! Jednak weźmiemy, zrestartujemy jeszcze raz ten wyścig. Trochę nam to nie wyszło, ale nic nie szkodzi. Będziemy się starali to właśnie uczynić, żeby wygrać ten pojedynek z Dave'em. Tutaj trochę go przyblokowaliśmy. No i dobra, i jedziemy. Ten samochód się troszeczkę inaczej prowadzi niż te inne. A jest to Mitsubishi. Tutaj do tych wyzwań. Bardzo skoczne i bardzo takie właśnie, które się ślizga i to bardzo mocno. Ale dobra, jak na razie jesteśmy na pierwszej pozycji, więc warto ją by było utrzymać tutaj. Jakoś nie zepsuć tego. O, dobra. Ale już trochę ten samochód nasz ubrudziliśmy w tym kurzu. Tak jak właśnie tytułowy Dirt. I tak samo tutaj właśnie zrobiliśmy. No Dave został tam gdzieś daleko z tyłu. Ale dobra. A tutaj będziemy próbować przejechać jak najlepiej. No już 3 sekundy mamy przewagi nad Dave'em Mirrą. Więc jest to dosyć dużo. O, tutaj jak się fajnie skacze tymi samochodami. No a my znowu jesteśmy w tej pięknej Chorwacji, która jest to chyba jedna z lokacji, która mi się najbardziej podoba. Jest bardzo właśnie ciekawa i no i po prostu ładna, no bo tutaj wszystko jest takie zielone, ładne, te drogi też są takie właśnie fajne, przyjazne i przyjemne. Jest dużo właśnie takiego miejsca otwartego. Nie są to takie jakieś wąskie trasy, ale że są takie właśnie zielone, przyjemne. To bardzo miło się właśnie na nich jeździ. Koniec! Ale tą samą trasę już jechaliśmy tak naprawdę już trzeci raz. W przeciągu tylko kilku odcinków. No i cóż, i znowu piękne powtórki. No jednak Dirt a pod względem grafiki jest bardzo ładne i bardzo to wszystko ładnie wygląda. Nie wiem, ja po prostu się zakochałem w tych powtórkach. Są naprawdę bardzo dobrze zrobione i bardzo fajnie tutaj są kamery poustawiane.
Hey Crash, great job today.
Więc jest to naprawdę dobrze wyglądająca gra, chociaż ona już ma kilka lat.
No ale otrzymaliśmy znowu kolejne jakieś tam punkty XP, już mamy 10. poziom. Jak na razie bardzo szybko zdobywamy te poziomy.
Amazing stuff, man. You just unlocked a cool new set of liveries.
No i kolejne jakieś tutaj mamy malowania.
Congratulations. You have unlocked a special gift.
O, jeszcze mamy jakieś te wspaniałe zabaweczki. No i cóż, znowu się wybieramy z powrotem do naszego głównego biura dowodzącego. Co tutaj właśnie mamy? Do naszego minivana. No i cóż, musimy się gdzieś wybrać. Gdzie by się tutaj wybrać? Dawno nas w Londynie nie było, więc wybierzmy się właśnie na Rallycross w Londynie. No i tutaj będziemy jechać nowym samochodem. Jeszcze tym samochodem nie jechaliśmy. Jest to samochód, który otrzymaliśmy, czyli Colin McRae R4 X Games Edition. No i dobra, niech będzie. Pościgajmy się nowym samochodzikiem. No i znowu z Chorwacji do Londynu na jeden wyścig dwuokrążeniowy. No i zobaczcie, już nam się tutaj trochę stawka zmieniła. Teraz będziemy się właśnie ścigać z Katie, naszą główną rywalką, która tutaj będzie nam doskwierać pewnie. No a to jest nasz samochód piękny, wspaniały. No i będziemy się starać to wygrać.
Let's keep it clean.
No, ty to mówisz do crasha. Więc raczej to takie super clean nie będzie, mój drogi. Wow, ale te samochody się różnie, różnie prowadzą. Bo jednak to jest właśnie dobrze. Ojeju. Jakiś to jest nowy tor. Te samochody właśnie różnie się prowadzą i to jest przewaga tego Dirta nad... Wow, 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 wow. Nad innymi tego typu grami, że one tutaj naprawdę mają dosyć różne modele prowadzenia. I to też właśnie czuć w samym prowadzeniu. Ja znowu
Today's my day. I can feel it.
się zderzam dosyć mocno, a to niedobrze. Ale tutaj powinniśmy właśnie doganiać Katie, a nie bardziej zostawać w tyle. No ale to jest ile? To są tylko dwa okrążenia, więc na tym okrążeniu musimy dać z siebie tak naprawdę wszyściutko, co tylko mamy, a nie wypadać jeszcze z trasy. Kurcze, fraczki. No ale niestety, no. Jednak nawet i ten poziom, może nie jest on jakiś najwyższy, ale i tak jest to trudna zabawa, no bo jednak tutaj przebić się przez całą tą grupę jest ciężko. I to właśnie jest to, za co Dirta lubiłem i nadal go lubię, że on nie jest taką właśnie łatwą gierką, że tutaj mamy, ojeju, te poziomy trudności i że to jest właśnie na plus dla tej gry. Wow, tutaj trochę Katie nas
Whoa, crash! Give me some room.
Trochę się na niej oparliśmy. No ale dobra, jedziemy dalej.
You won't be that far ahead for long.
Udało nam to się zrobić. Zgubiliśmy tylny zderzak. Jedź, malutki. A niestety tutaj jak się postawi samochód bokiem, to on tak dosyć kiepsko jedzie. Nie tak jak w nowych produkcjach Codemasters, gdzie możemy samochód postawić całkowicie bokiem, a on i tak nadal będzie jechał swoje. Niestety ten bardziej symulacyjny, tak jak wspominałem wcześniej, bardziej symulacyjny trochę model jazdy przy tych nowych produkcjach jest już trudniejszy do okiełznania i po prostu ciężej się jeździ. Właśnie po przestawieniu z takich typowych arcade'ówek, no. To nie jest może taka super typowa symulacja, natomiast no trochę ten symulacyjny model już jest. Nie jest tak jak może w Forzie czy w innych takich typowych symulacjach, no ale i tak jest to już mniej arcade'owy, mniej zręcznościowy niż w innych produkcjach, jak na przykład nowe Need for Speed czy też Grid 2. No a my tutaj kończymy to na pięknym pierwszym miejscu i możemy się tym pochwalić przed znajomymi. No, Heikki nam tutaj powiedział, że to było amazing i miejmy nadzieję, że tak będzie. I kolejne punkty zdobywamy za te wyścigi. No i cóż, powrót do Londynu, powrót do naszej bazy.
Hey, Crash, that was a great race. I'm glad you won.
No i Katie nam pogratulowała, że to był dobry wyścig. Cieszy się, że wygraliśmy. No i co tutaj?
The Chinese regard experience with extreme importance. In order to race in China, you must have made a name for yourself.
No Jade tutaj coś nam mówi.
Practice some more and come join us.
No i możemy, tutaj będzie kolejna lokalizacja do nas. Już jesteśmy coraz bliżej odblokowania wszystkich lokalizacji. No bo już nam zostało raz, dwa, trzy lokalizacje do pozostawienia. Tych lokalizacji jest 8. No ale dobra, gdzie by tutaj jeszcze można się było wybrać? Może wybierzmy się właśnie do Maroko. Wybierzemy się tam, gdzie jest najwięcej punktów, czyli tutaj do Trailblazera. Jest naprawdę fajny tryb, ale jest on ciężki, a zaraz zobaczycie dlaczego.
Trailblazer is a solo sprint raced on long, open point-to-point stages.
Tutaj właśnie krótki filmik instruktażowy.
Staggered starts are used, so the player might overtake or be overtaken by other competitors over the course of the race.
Co my tutaj mamy zrobić? No jest to po prostu super sprint. A dlaczego ja mówię tutaj, że to jest super sprint?
Off to a Trailblazer
Event already? Good going, man.
No i właśnie, i tutaj musimy sobie dostosować do tego samochodu.
Unfortunately, your current car isn't up to the right specifications. Don't worry about it, though.
Travis dobrze nam mówi, że musimy tutaj kupić sobie Trailblazera Paka.
My mechanics will jump in and set up your ride. Have a good one.
Jaki my tutaj samochód możemy sobie do tego przystosować, no? Tak naprawdę wszystkie samochody są takie same, no tutaj Subaru troszeczkę jest inne, ale ja jednak dokupię sobie do Mitsubishi Evo dziesiątki. Jeszcze to sobie to trochę zmienimy. Tak, żeby było takie bardziej typowo płomienne. O, patrzcie, jaki ten przedni zderzak. Zabrakło mi słowa. No i ten tylny spoiler. Jeju, jakie to jest wielkie. Ja nie jestem jakoś za takimi przeróbkami, no ale tutaj jednak te samochody są takie mocno przerobione. O, patrzcie, sami Amerykanie. Jade Taylor, Katie będzie. O,
Hey, Crash, this is Morocco. The heat is intense and the track is loose.
w dobrym towarzystwie się obracamy.
Good luck.
I oby tak dalej. O, zobaczcie, Pontiac. Za nim jest właśnie ten samochód Colina. O, właśnie to jest ten samochód. No a my tutaj, w tych pięknych barwach płomiennych, będziemy się starać jeszcze raz, żeby Maroko okazało się dobre. A zaraz zobaczycie dlaczego. No to jest po prostu TrailBlazer, czyli szybkie zakręty, szybki po prostu sprint. I tutaj trzeba uważać na siebie. Tutaj tak naprawdę nigdy nie wiadomo, co czyha za zakrętem. To jest bardzo zdradzieckie. Właśnie tak jak tutaj. Trzeba pojechać to dobrze, bo jak źle to pojedziemy, no to trochę ciężko, to trochę szkoda stracić. No, ale skręcaj. Jednak te samochody trochę słabo skręcają. Ale i tak jesteśmy na pierwszej pozycji jak na razie. No ale Katie trochę tylko do nas traci. No ale będziemy się starać tutaj właśnie jak najlepiej. Tutaj jest trochę tych zawijasów, zakrętasów. Próbuję tam trochę tutaj właśnie spoglądać na tą minimapkę, która jest na górze, ale ona i tak mi za dużo nie pomaga. O, woda. Trochę się umyjemy w podwozie. O, niedobrze. Dobra, trochę jeszcze więcej wody, jeszcze więcej. Dobrze, że tutaj ludzie nie stoją, bo by poczuli się dosyć mokro. No ale sądzę, że większość ludzi, gdyby zobaczyła taki samochód na drodze, też by się poczuła dosyć mokro. <laughs> I to nie tylko gdyby zostali ochlapani przez takie autko. Au! Dobra, ale na szczęście nic wielkiego się nie stało. Tutaj trochę ręcznego nie zaszkodzi.
No i jedziemy, jedziemy. Musimy tutaj trochę powalczyć o tą pozycję. No i jednak nie wiadomo, jak tutaj stoimy z tym czasem. To jest czas tylko na punktach kontrolnych, a jest tutaj dużo tych zakrętów. Jeju. Nie ma was tutaj mniej tych zakrętów, no jasnej. O, dobra, mamy 3 sekundy przewagi, więc jest bardzo fajnie. O, panie, posuń się. Tam się chyba coś temu właśnie panu stało, który tam próbował jechać, ale już coś tam nie domogło w tym jego samochodziku. Coś się tam musiało u niego stać. No ale dobra, próbujemy dalej tutaj jechać. Myślałem, że to będzie taka bardziej trochę prosta trasa, natomiast ona jest... Nie jest aż tak łatwo, niestety. O, tutaj jest wąsko, bardzo wąsko i fajerwerki. Chyba udało nam się dojechać, nawet bez jakichś wielkich... No dobra, samochód jest uszkodzony, ale nie jest jakoś wielce uszkodzony. No i cóż, kolejny wyścig za nami. No i pięknie to się prezentuje. No musicie to przyznać, że te powtórki dają w tej grze jakiegoś chyba takiego najwięcej tego potencjału, bo wygląda to niesamowicie. Mówię, akcja tutaj tych kamer jest bardzo dobra, a że jeszcze to fajnie wygląda. No graficznie to się prezentuje też bardzo dobrze. No jeju, nie ukrywajmy tego, że to jest świetnie zrobione. No i co? Jest to niesamowite, no.
Nice driving. Well done.
Piękna, piękna gra. No i cóż, kolejne punkty, doświadczenia i punkty w naszym poziomie i kolejne pieniądze. No dużo się tego coraz zbliża.
I got a whole bunch of liveries for you.
No i jeszcze co chwilę jakieś nowe malowania tutaj do nas dochodzą. Zdobywamy co chwilę jakieś malunki, zabawki i dodatki do naszych aut.
Hey, crack! That was a massive win.
No i cóż, o, wreszcie trochę awansowaliśmy.
Time to create the dream team, man. You've been invited to a team event. For these, you need a fellow driver who's willing to race with you in order to enter.
No, bo już nie jesteśmy, trochę będzie więcej niż rookie.
You can check out your status with all the main drivers in the My Stuff area of the RV. There's some new events now available, buddy.
No i tutaj, ło, jeszcze więcej.
Well, if you think you're ready for Malaysia, I think you're ready too.
Możemy się teraz już wybrać do Malezji.
I'd load up on some vaccinations and head on over if I were you.
No, Ja osobiście bardzo się cieszę, że mogę słuchać Travisa Pastrany, dlatego też wybrałem tą <laughs> wersję językową angielską, a nie polską, no bo jednak trochę tracimy, wybierając wersję polską, no bo jednak słuchać Kena Blocka, Travisa Pastrany i właśnie tych prawdziwych kierowców jest o wiele lepiej niż jakichś polskich lektorów czy dubbingerów. Ale dobra, na dzisiaj to tyle, a później już przechodzimy, wybierzemy się do Malezji. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, cześć.